Moi drodzy, już lada moment to się wydarzy. Za piętnaście sekund zobaczymy gameplay Elden Ring, który ma potrwać według zapowiedzi około piętnastu minut. Witam was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Demonidias, a przed wami wreszcie film z tej historycznej chwili. Pozostałe dwie sekundy, nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji. Zapraszam do komentowania tego materiału. Będzie też przygotowana przeze mnie pełna analiza właśnie tego, co za moment zobaczymy. A teraz wsłuchajmy się, obejrzyjmy i to będzie moja pierwsza reakcja na
Peggy sixteen.
Hello everyone, thank you for taking the time to join us today.
gameplay Elden Ring.
In this video, we'll show some footage of our new action R P G, Elden Ring. We hope it helps to convey a little of this title's mood and gameplay.
Nie wierzę, że to się dzieje po prostu. To jest sen, serio. Ciekawe, czy będzie z narracją to wszystko pokazane jakąś taką właśnie większą. Ej, to jest chyba ten moment, to jest chyba to miejsce,
Elden Ring is set here, in the Lands Between.
które było na wycieku. Zobaczcie, jak się zmieniło, nie? Mówiłem, że to była mega wczesna wersja wcześniej.
This is a site of grace, acting as a place of rest for the player.
To jest na P C.
Occasionally, grace will manifest rays of guiding light.
Okej, takie złagodzenie.
Of course, we're free to choose whether to follow this guidance, or head off to explore in a different direction.
To raczej będę ja, raczej będziemy eksplorować sobie na własną rękę. O kurde, jest ten konwój. Nie ma żadnego powiadomienia, że nas zauważyli, jak w Sekiro na przykład. Po prostu sobie przejeżdżamy. Coś szwankuje lekko jakość tego streama, ale nie jest to istotne. Widać, co ma być widoczne. No oczywiście, że tak się musiało wydarzyć! Jezu, jak Dark Souls normalnie. <laughs> Nawet muzycznie. Jest i walka. O kurde, jeszcze jest właśnie z wykorzystaniem magii na koniu. Ciary. <laughs> Kurde, ale jaka fizyka wody, no proszę. Dobra, jestem kupiony. Słuchajcie, na pewno się odnajdziemy w tej grze. <laughs> Jako fani Soulsów. Oho, wytrącenie z równowagi. No a jak żeby inaczej? Ej, to jakby ten jakiś kryształ rozwalił czy coś w tym oku. Hmm.
Hello? Can you hear me?
Czy to są kamienie?
Help me. I'm stuck.
Kto tam utknął?
Hello?
Rycerz cebula?
Please, anyone?
Czyżby pułapka jakaś? A, już widać.
Oh, my stars. I'm so happy to see you. I am Alexander, also known as the Iron Fist. And as you can see, I'm stuck here. Please, can you help me out of this?
Myślałem, że to jest jakiś mimik nowy, ten dzban.
Put those doubts to rest.
Okej.
I'll be just fine. I'm very well trained. Give it your all, I say.
Kurde, jakie questy, słuchajcie. Na wyższy level we weszło to wszystko, widzę. Okej, czyli potrzebujemy jeszcze konkretnej broni, żeby to zrobić. Na to wychodzi. <laughs> Jak stanu.
Ah, well played, good sir. Well played. Though that mighty wallop of yours almost spelt the end of me. <laughs> Ah.
Nie wierzę w to, co widzę, nie? Po prostu... O kurde. Pamiętam, że był screen z tego. I z kimś rozmawiałem i się kłócił, że to jest concept art. Ja mówiłem, nie, to wygląda na screen z gry, nie? <laughs> I to jest z gry. Weźcie pod uwagę. Uuu, mapa świata.
The map can prove useful when exploring the world and is populated by acquiring map fragments.
No właśnie. Nie spodziewałem się, że ją pokażą. No bo na początku było info, że to jest z peceta. sto znaczników możemy mieć.
We can use markers to customize the map, such as setting reminders for the location of crafting materials or dangerous enemies.
O kurde. Kurde, ale jak ostrożnie pokazują, żeby za dużo mapy nie, nie zdradzić i klimatów tych lokacji przynajmniej. Nie wiem, czy to są pustynne, śnieżne, czy co.
Beacons can also be placed to help with orientation.
No tak, mamy ten radar jakby taki.
Beacons placed on the map appear in the world.
A, i również w ten sposób takie strugi światła będą nam wskazywały te nasze znaczniki. Spoko. Ja właśnie yy, weźcie pod uwagę, że chyba tylko Dark Souls dwa było takim niechlubnym przypadkiem, kiedy gra przed premierą wyglądała brzydziej. Ja pamiętam, jak grałem w Dark Souls yy, jeden, Bloodborne'a,
Spirit Springs can be used while on horseback to launch high into the air. This allows for stress-free traversal of areas with a great deal of verticality.
Dark Souls trzy też na Gamescomie i te gry wyglądały o wiele lepiej po premierze, słuchajcie. Po prostu, więc to, to będzie jeszcze lepiej prawdopodobnie wyglądało. Szczególnie za chwilę będą testy, więc wystawialiby się teraz na atak, gdyby pokazywali nam grę, która wygląda gorzej niż w rzeczywistości, nie? Także myślę, że gorzej niż jest na pewno nie będzie, a może być tylko lepiej. Ja pierdzielę. Choć Dark Souls dwa też poprawili, jak już od czasu bety, co udostępnili ludziom. Mówili o tym pokazie, co tam był taki niechlubny. Ale skupmy się na Elden Ring. O Jezu. Ale miałem vibe taki z Sekiro po prostu przez ten... Przez ten ambient. Ej, świetnie.
The carriage over there is carrying treasure, an opportunity too good to pass up.
Hm. Czyli są to takie właśnie wydarzenia, rozumiem, tak?
We'll prepare for combat with some item crafting, using materials found in the world.
Uuu. No to to jest, słuchajcie, fajna sprawa. Myślę, że jak to jest otwarty świat, to takie craftowanie jest bardzo potrzebne, żeby to jeszcze bardziej nas zachęciło, nie? A teraz widzimy, jak to wygląda. Dość prosto, szczerze mówiąc. Craftowanie często odstrasza, ale...
Na razie wyglądało spoko, jest i skradanie, więc może to poczucie, że podobieństwo do Sekiro jest, to było całkiem trafne w tym momencie. I co, wyciągniemy strzałę? Nie, dobijemy go. Okej. To są soulsy. I zaczyna się akcja. No nie ma egzekucji jak w Sekiro.
Enemy stance can be broken with heavy strikes, such as when attacking from above.
Ale był to mocny atak na pewno. Mhm, jakieś ataki specjalne na broni.
A variety of unique attacks can also be interchanged between weapons.
Szkoda, że H U D jest ukryty, bym chętnie sobie popatrzył na to. Ale już niedługo testy będą. Kurczę, nawet się nie wiem, co to jest za skarb, no ale może i dobrze, nie? Nie będziemy mieli jakichś spoilerów.
In more perilous situations, we can summon spirits to assist us in battle.
O, właśnie, wezwanie pomocników. Dokładnie, za pomocą tego kamienia, co w trailerze też było.
Spirits vary greatly in type, so we look forward to players experimenting and finding their personal favorite.
Kurczę, to jakieś małpy są, nie? Wytrącenie z równowagi. Doskonale znane animacje, nie? <laughs> Ej, fajnie ten pokazują, jakby narrator dobrze to uzupełnia, ale nie przeszkadza w odbiorze.
Online multiplayer can also be enjoyed with players from other worlds, from cooperative to P V P and invasions.
Co to było? A, okej. <laughs> Oczywiście muszą być gesty i komunikacja. Charakterystyczna dla gier From Software. Ale to na pewno będzie bolesny upadek. Coś czuję. Jezu, ale jaki różny jest ten świat.
Deadly creatures stalk this forest, so we'll use stealth to avoid detection.
A te bestie były na screenach i strasznie mi przypominają te takie ze starego Yharnam. Z Bloodborne'a, co miały takie zielone szaty na sobie. Mega podobny jest ten design. Boże. Nie mogę się doczekać, aż to po prostu na własnej skórze przetestuję, nie? Bo oczywiście seria będzie na premierę, tutaj nawet nie pytajcie o to, nie? <laughs> I to będzie dużo się działo na premierę.
We've come across a boss guarding this area. We'll take it on with the help of our co-op partner.
Czy normalnie w obszarze sobie boss wjechał? Tak sobie to wyobrażałem w Dark Souls dwa, jak tam zapowiadali grę. Także fajnie, że ten pomysł w końcu wykorzystali w otwartym świecie, nie? No gdzie jak nie tutaj? Boże. Jaką ten koń zbroję ma? O kurde. Jak Aldrich normalnie w zaklęcie.
Ja pierdzielę, co tu się wyprawia w ogóle? Aż mój green screen nie ogarnia. Kurde. Już widzę, jak tutaj spadam i ginę po prostu od grawitacji. <laughs> Będzie typowe. <clears throat> Jak zakamuflowane w tym cieniu to było. O, to, że drzwi to już akurat myślę, nie byłoby ciężkie do ogarnięcia i ta jak zwykle, ta sama charakterystyczna animacja. A cóż to? Pułapka zgaduję. Czy nie? Nie, to jest miejsce odpoczynku nasze.
Catacombs, caves, mines, and other dungeons can be found while out exploring the world. These dungeons each hold their own secrets, from hidden treasures to fearsome bosses.
Ta sama animacja. Ale kurde! Błagam, chcę coś takiego jak Sense Fortress. Znowu, naprawdę. Liczę, że tu będzie pokaz jakiejś kreatywności, nie? Co to jest ten pomocnik? Czy to jest jakiś przeciwnik, który tak ucieka? O kurde. Jak giermek się zachowywał jakiś normalnie. Dobra, łańcuch jest w dobrą stronę, także można otwierać. Hm. Coś tu się zaraz wydarzy, coś czuję. A może jednak nie. Może. <laughs> Tak, także to są na pewno te miejsca odpoczynku, o których też słyszeliśmy. I tu właśnie się przywołuje Melinę, e, którą jest właśnie ta pani. Także w mojej analizie trailerów dobrze przewidywałem i, i tutaj ogarniałem temat.
Greetings, traveler from beyond the fog. I am Melina.
Okej, jest upiorna. Jak na waifu. Także to zgaduję, że jest cutscenka podczas naszego pierwszego spotkania, która się pojawi. I też jesteśmy z mgły jakiejś, jak w Demon's Souls po prostu.
I offer you an accord.
Hm. I też coś z oczami, nie? Musi być. Ona się ma pojawiać przy każdych tych naszych punktach odpoczynku.
We've reached Stormveil Castle, a large-scale dungeon which connects seamlessly with the surrounding Limgrave region.
Hm. To tak też często pokazywali tę lokację. I bossa też, także jestem ciekaw, jak to w akcji będzie wyglądało bez cięć. Ja pierdzielę, powiem wam, że to naprawdę spektakularnie wygląda.
You there. Come over
Cienie i światła robią genialną robotę. A ten design, ilość detali.
Tarnished.
Jakość tekstur nie, ale
I would advise against taking the main gate into the castle.
jest otwarty świat.
It's tightly guarded by hardened old hands. Oh, try the opening right here. The guards don't know about it. You'll breach the castle undetected.
Rusza ustami. Um.
Fair enough. You certainly don't have to trust me. Well, if you must go through the gates, I'll signal them to open. But of course, I'd advise against it.
Hm. Czyżby taki patches trochę? Czy może ten? Fate? Z Dark Souls dwa? Tak coś czuję. Ja bym nie ufał raczej. Coś tak myślałem, że to będzie wyglądało.
The main route seems risky, so we'll try entering through a back way.
Okej. Można przerolować jak w Tower of Latrii, nie martwcie się. Ej, to, to widzę całkiem ciekawe rozwiązanie, ale w ogóle Estus, nie? Taki odpowiednik powraca, także już też te doniesienia potwierdzone są. Kurde! To mi się z czymś kojarzy, Jezu, to w jakiejś grze było, takie przywoływanie i, i zwiększanie swoich obrażeń. Graliśmy w coś takiego. Na pewno w M M O jakieś takie coś było. Nie, może w Soulsie jakimś było, ale teraz nie kojarzę? Dajcie znać. Jak ostrze śmiertelności to cięcie takie, ta smuga. Jezus Maria, ale dobrze. Mam nadzieję, że ta muzyka też będzie grała podczas jakiejś eksploracji, serio.
Extra care should be taken when moving through dungeons, as visibility and terrain differ from when in the open.
Jezu, jakie wielopoziomowe lokacje.
We hope players enjoy getting a feel for the different types of areas and coming up with suitable strategies for each.
Oczywiście, nie? Ej, a tu jak żywcem wyjęte z Bloodborne'a po prostu. Ja wiem, że szukam podobieństw, ale do czegoś muszę się odnieść. Nie, ale serio, to jak w Bloodborne akurat. Tam wiecie, przed bestią żądną krwi jeszcze, nie? Oho, bosik? Czy jeszcze nie? Wydaje mi się, że ta muzyka będzie tutaj grała w tle podczas eksploracji, bo zauważcie, że jak się zmieniają scenki, to ona też się zmienia. Lub zanika na chwilę. O Boże, ale właśnie dzięki tym skokom, jakie tu będą możliwości na ukrywanie różnych rzeczy, przejść jakichś tajemnych. Już nie mówię o samych skarbach, nie? Ale N P C. Możliwość jakiegoś uniknięcia kontaktu i konfrontacji z przeciwnikami. Ja pierniczę, no wszędzie tutaj możemy skoczyć teraz. Chociaż w sumie jak tak pomyślę, to ten, ta wysokość
Dungeons are complex and multi-layered, meaning they can be tackled from a Number of routes.
odnoszenia obrażeń I cała ta tolerancja może być taka bardziej Bloodborne'owa, myślę, nie? Bo no nie wiem, czy aż drogę Sekiro by tutaj obrali, ale może taką Bloodborne'ową bardziej, że będziemy w stanie przetrwać upadki z wyższej wysokości bez szwanku.
Ah, nice to meet you. The pleasure's mine. Roger's the name. A sorcerer, as uh, you might have guessed. I'm looking for a little something here in the castle.
Big Hat Logan?
When I'm not hot-footing it from the troops, that is. But enough about me. What are you doing here in Stormveil Castle? This place is bristling with tarnished hunters, you know. They sacrifice our kind for grafting. Not exactly a place I'd stroll into without a purpose in mind.
O kurde. To był ich atak, czy oni razem po prostu byli? Riposta, pięknie. Jezu, nie no, dajcie już po prostu na Elden Ring, nie? <laughs> A jednak będą mgły w niektórych obszarach.
In this next boss fight, we challenge one of the demigods, ruler of Stormveil, Godrick the Golden.
Godric, Hodrick. To też ten taki z wieloma kończynami, który był w jednym z trailerów. Także fajnie, że pokazali na gameplayu to, co już widzieliśmy, a nie nowe rzeczy.
Mighty dragon, thou'rt a true-born heir. Lend me thy strength, O kindred.
To też w analizie dobrze przewidziałem, że to jest cutscenka do niego.
Deliver me unto greater heights.
O mój Boże.
Well, the lowly tarnished, plain as a
Plain as a lord. I command thee, kneel.
I command thee, kneel! I am the Lord of all that is golden.
O... Okej, myślałem, że to już będzie koniec, a tu widzę, że jest wygadany. O Boże, jaki soundtrack. Byłem ciekaw, jak on chodzi w ogóle, ale... Przerąbane. A, fajnie, oni nie tylko obijają, a teraz zwracają uwagę na siebie. Super. W ogóle... Jak rycerz cebula ten koleś <laughs> wyglądał z tym nakryciem głowy.
Ja pierdzielę! Jakie dasze! Nie no, super są te uskoki. O kurde. Chyba cały zestaw ataków po prostu jego pokazują. Ale te obroty, nie? Ja już po prostu widzę siebie na wyzwaniu <laughs> na pierwszym levelu. O Boże. Super, nie? Że, nie, a że to się pali żywcem.
Thank you for watching.
O mój Boże.
This was just a brief introduction to Elden Ring's fundamentals, but more details will be revealed at a later date. There's not long to go now before release. In the meantime, we greatly appreciate your continued support.
<laughs> I śledzenie po prostu tej gry.
The Tarnished will soon return.
O, ale to chyba już z trailera jest, no. Ale zobaczymy sobie to jeszcze raz, słuchajcie. Powiem wam, że to, co zobaczyłem, jest niewiarygodne. Autentycznie jestem porażony, bo myślałem, serio,
Someone must extinguish thy flame.
że mimo wszystko będzie tutaj więcej powtarzalności.
They will fight,
I jakkolwiek to nie zabrzmi, bo porównywałem tę grę, w sensie po tym gameplayu,
and they will die. For how else is a champion to be born?
do wielu aspektów z poprzednich gier, ale i tak widać tutaj cholerny po prostu postęp. Nie tylko graficzny, ale i gameplayowy. I jeszcze otwarty świat. No to musi się po prostu udać moim zdaniem i mocno to się różni od tego, co widzieliśmy do tej pory. W sensie takim stylistycznym, pomysłowym, te lokacje, po prostu no powiem wam, że jestem porażony. Czekam bardzo na to. Dajcie znać w komentarzach poniżej, jak wam się podoba. Jest i edycja kolekcjonerska, moi drodzy, czyli wyciek był prawdziwy. Tak ona właśnie prezentuje się. Napiszcie też, czy macie zamiar może upolować ją, czy chcecie kupić. Yy, nawet z hełmem można, słuchajcie, dorwać, także to jest już ta wersja premium, pewnie za kilka grubych tysięcy. No i oczywiście yy, dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wychodzi Elden Ring. Moi drodzy, wielkie, wielkie dzięki za waszą uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie proszę kciuka w górę, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ niebawem będą też materiały odnośnie właśnie Elden Ring kolejne, ponieważ chcę przeprowadzić jakąś taką analizę, postaram się coś takiego zrobić, zobaczę, czy to będzie miało sens. Myślę, że też dużo rzeczy wypunktowałem podczas tego tutaj filmu, ale na pewno też chcę zrobić film po tych testach otwartych i tam też podzielę się z, was, z wami moimi wrażeniami. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia. Następnym razem trzymajcie się, na razie, cześć. I to by było na tyle. Pamiętajcie, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeżeli więc podoba Ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji masz ochotę zgarnąć nagrody, jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia, zaczynające się już od pięciu złotych na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdecznie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.